Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bracia i siostry ze wspólnot Odnowy w Duchu Świętym Archidiecezji Poznańskiej. Stoję tutaj w Kościele Świętej Trójcy w Poznaniu, 15 minut po zakończeniu liturgii Wigilii Paschalnej. Obok mnie jest paschał, czyli wielka, duża świeca, która jest symbolem Chrystusa Zmartwychwstałego, która płonie ogniem dzisiaj pobłogosławiony. Bardzo serdecznie życzę Wam, abyście żyli w światłości Chrystusa Zmartwychwstałego. Mam tutaj w ręku też malutki paschalik, który dzisiaj zapalę, kiedy wrócę do swojego pokoju. Bardzo gorąco zapraszam Was, abyście, jeżeli dzisiaj jeszcze nie przeżyliście tego momentu, również zapalili paschalik lub świecę w swoim domu, w całkowitej ciemności, która niech będzie znakiem ciemności grzechu, ciemności niewiary, beznadziei, lęku, w których tkwi człowiek, który nie zna Jezusa. I właśnie niech zapalona świeca w naszych domach będzie znakiem tego, że mówię do Jezusa: Jezu, Ty rozświetl moje ciemności. Zwłaszcza w obecnej sytuacji, w której znalazł się świat, potrzebujemy światła Jezusa Chrystusa Zmartwychwstałego. I tego właśnie Wam życzę, dołączam swoją modlitwę. Te życzenia kieruję także w jedności z naszymi świeckimi koordynatorami Tomkiem i Jakubem. Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja.